Twórczy łysy skurczysyn. A, wiesz, jak jest na ulicy, wiedzą, że jestem bossem jak Hugo. Dawać mi tą forsę grubą, czekałem już długo. Lecę sobie na luzie, pierdolę jakieś konflikty jak w Jugosławii. Jak najdłużej chcę się życiem bawić, to rap najlepszy marki. Gdy tego słuchasz, to masz siarki jak Travis Scott. TWR to kot, mówią na mnie Rico jest God. Na tych trackach wylewam łzy, krew i pot. O co, ale potem czuję się bosko. Ta satysfakcja daje mi rozkosz. Poprzeczka postawiona wysoko, jak umiesz, to podskocz. A! Ona mówi do mnie TWR, dawaj, dawaj tą gorącą nawiekę jak lawa.
Lawa.
Kochanie, prosta sprawa, cały czas jest zajawa, jak w moich płucach trawa. TWR AK-47, rozpierdalam te składy solo, sam jeden, przyjmuję schedę. Jebać ciebie jak jebać biedę, jebać biedę. Biała koszulka jak James Dean, ale gdzie jest mój Eden? Sam nie wiem, że wysoko jak Ikat, prawie chodzę po niebie, ale nie spadnę na glebę, tego jestem pewien. Jestem pewien siebie, ty chyba tego nie wiesz. A jak już spadnę, to wyląduję na drzewie. Aha. Ty odpierdalasz jak kum w ślewie, nikt nie zapraszał tu ciebie. Wypierdalaj, bo ci wyjebie, tego możesz być pewien. Pytam sam siebie, zadaję to pytanie jak Adam Ewie. Gdzie jest mój wymarzony Eden? TUL AK-47,
AK-47.
Jebać ciebie jak jebać biedę.
Jebać biedę.
Lepiej Na emeryturę, jesteś już starym zgredem, a dalej walisz fetę. PZ. Od 10 lat masz ten sam sweter z jeans PP. Jesteś takim ramusem, że chyba na otrzęsienie muszę ci wyjebać lepę.
Aha.
Muszę ci jedno powiedzieć, nie wierzę.
Nie wierzę.
Samobójstwo popełnię lepiej.
Lepiej.
Starał się całe życie, żeby było lepiej. Lepiej. Ziomek, to nie są teorie spiskowe. Możesz nie wierzysz, ale zamordowali go tajni agenci z Mossadu, z izraelskiego wywiadu.
Jest wiele tajemnic na tym świecie.
Prawdziwy przyjaciół poznaje się w biedzie, ale to już chyba wiecie. TUR ekipa, niech Bóg ma na swojej opiece.
Amen.
Dawaj na ten gruby becel.
Gruby becel.
Jestem najlepszym raperem na świecie, tak się jedzie na konkrecie.
Na konkrecie.
Świecie. TUR zapierdala w czarnej becie, PM i siódemie. TUR To kosmita orbituje, potem wracam na ziemię.
Houston, mamy problem.
Apollo 14. Kochanie, chodź do mnie, bo chyba nie zasnę. Znowu przeżywam insomnię.
Właśnie.
Chodź do mnie, do łóżka i ściągnij spodnie. Ucieszę się ogromnie, wyglądasz dosłownie cudownie. Tak się zajebałem koksem, że nie mogę z łóżka się podnieść. Ściągaj spodnie i chodź do mnie pod kołdrę. TWR.
Z getta poeta pijący moeta.